W Rybnie odbyła się gala sportu, będąca sposobem na uhonorowanie i nagrodzenie najaktywniejszych sportowców oraz osób wspierających sport. Organizacją od lat zajmuje się Grupa w Rękach Młodych.
Podczas tej uroczystości nagrodziliśmy najlepszych sportowców ubiegłego roku. Nagrodziliśmy sportowców, którzy przejechali na rowerze ponad 1200 km, którzy przebiegli po naszym terenie ponad 600 km. Nagrodziliśmy najlepsze wydarzenia sportowe ubiegłego roku oraz podziękowaliśmy przedsiębiorcom oraz naszym przyjaciołom, którzy wspierają nas przy różnych organizowanych przez nas przedsięwzięciach. Uroczystość uważam, że jest potrzebna, ponieważ na takiej imprezie możemy nagrodzić wyjątkowe osoby. Mamy najlepszych sportowców ubiegłego roku, tacy jak Igor Napiórkowski, tacy jak Agnieszka Kowalska, Natalia Zakrzewska, Maja Osmańska, Marysia Licznerska i wielu, wielu innych, których trzeba wspierać, którym trzeba pomagać, aby oni, kiedy jadą na różne międzynarodowe mistrzostwa, wiedzieli, że są z naszej gminy, że mają nasze wsparcie.
Wszystkim nagrodzonym gratulujemy i życzymy dalszych sportowych sukcesów.